Odcinek trzeci, sezon drugi. Ale mamy piękne miasto. No tak. I szczególnie mi jest dobrze, bo siedzę sobie, odpoczywam, nie ma wezwań. No mało tam pali się. I ostatnio to tylko cały wielki śmietnik się podpalił. No nie aż taki wielki, no nie. No ale się podpalił, no. No i... No i co? No i musieliśmy jechać, aż całą brygadę wykorzystaliśmy. Ta, I ktoś tak powiedział, burmistrz, a nie, to burmistrz był tak. On tak powiedział, pomocy, pali się, wielki pożar. Też cała ekipa musiała z nami pojechać. Ja też pojechałam i tak patrzymy, a tam tylko taki śmietniczek się pali. Ty? Matko, ten burmistrz wydziwia tylko. Może powiedzmy naszym oglądającym, co się zmieniło ostatnio. No, bo oni nie wiedzą, co się zmieniło, a my wiemy. Dobrze, widzowie, powiemy wam, co tam jest, co tutaj się pojawiło. Zapewne zauważyliście, że miasto wygląda inaczej. Więcej pojazdów, złomowisko, inny sterowiec, inne, inne rozpołożenie domów. To wszystko ja zarządziłem. Tak w ogóle to ja. Nie, ja, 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 nie, ja. <clears throat> Tak w ogóle to ja. Mm, to niech będzie. Przepuśćcie. Ale pan pchnie nas. Ej, pomocy, pies mnie chce zeżreć. Co to był za dźwięk? Nie wiem. To ja na dole. Co na dole? Czyli na dole, czyli na dole. Niżej na górę. Chyba tak. Dobra, powiedzmy już im, o co chodzi. Parking o wiele się powiększył. No, powiększył, bo teraz jest więcej pojazdów. Ej, bitwa, bitwa motocyklami. Pum, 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 pum. Bum. Więcej policyjnych pojazdów, straż pożarna, śmieciarka. Mamy tutaj jeszcze parkingi, lepsze domy, lepszy bank. <laughs> Obrabowany bank. Mamy więźniarkę, najlepszy pojazd z naszych. Sklepik, wyjazd emergency i mamy telewizję, żeby za Lewandowskiego kibicować. No. Nie, my musimy kibicować za siebie, bo my jesteśmy najlepszymi strażami pożarnymi i y, prezydentami i y, policyjnymi ludkami. No tak, my. A no tak, no to my jesteśmy pierwsi, no. No, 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 no. Nie, dobrze, nie bawmy już się. Powiedzmy widzom, co tutaj się zmieniło. Tak. No może ja was oprowadzę najpierw. Ja was oprowadzę o policyjnym, policyjnym po prostu składzie. Potem policyjny komendant oprowadzi was, was po garażach i po, tam, gdzie złodzieje mieszkają. A dalszy ciąg pokaże wam burmistrz. Ho, ho, ho. Z radością wam zaprezentuję nowe pokoiki w policji. Pokój przesłuchań, Pochu- pokój archiwny. Hi, hi. Musimy wypełnić wszystkich złoczyńców. Szczególnie Snake'a. I dlaczego, jaki ten kod jest, to wpiszę go, bym go wpisał i bym wyszedł z więzienia. Kod trzy trzy cztery osiem trzy. Jaki? Bo ja nie zapamiętam. No właśnie, ty nie zapamiętasz, ale ja zapamiętam, bo ja mam tutaj zapisane. No i właśnie oni się cały czas bawią. E, ja ich, ja ich oprowadzam. Mamy tutaj pokój, w którym mamy przesłuchań. Przesłuchanie. Pokój przesłuchań to się nazywa. I mamy tutaj specjalną rzecz, to się nazywa no, gaz, gaz przyrodniczy. Mhm. Ja też się uśmiałam z tego. Hej, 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 hej. Ale przez mogą tutaj się mogą być tutaj w całym komisariacie no, dwa, dwa, dwa człowieki. Czasami mówię dziwnie, ale to dobrze. No i jeżeli to będzie, to będzie o takie coś. Potrzebuję ka- dwóch kasków, dw- dwie maski od, od gazu przyrodniczego i dwóch policjantów, dwóch strażaków. O tak zawsze jest.
No i tutaj mamy przesłuchania i mamy tutaj taki malutki składzik. Jeżeli więzień ucieknie. No, a dalej wszystko wie, wiecie, o co chodzi. Punkt pod kontroli lotów. Proszę pani, a pani ma perukę? Bo, je, bo jakoś pani się włosy zgięły. Ojej, zapomniałam coś wam powiedzieć. Zagłosujcie w komentarzach, ale one są wyłączone, więc po prostu u siebie w domach pomyślcie, kto najlepiej oprowadzał was, was po naszym mieście, po kawałkach miasta właściwie. Ja, komendantka Straży Pożarnej, czyli Freya Mclound, pan mechanikowy burmistrz lub policyjny komendant bezimienny. No właśnie tak jak Snake. Dobra, teraz przekazujemy nagranie panu, panu komendantowi. Dzień dobry, zapewniam wam, żebyście za mnie zagłosowali, dlatego że ja jestem najlepszy komendant, po prostu taki jak... No właśnie, wszyscy łapkę w górę, jeżeli chcecie mieć powilecielstwo mu. He, he, he. Przyjdziemy do was, jeżeli nabierzecie dwadzieścia, no dwa, może piętnaście łapek w górę. Nie. Jeżeli was wszystkich subskrybujących jest czternaście, to jeden niech postawi łapkę w górę, drugi niech jeszcze zasubskrybuje ten, kto nie postawił subskrypcji, ale niech będzie siedem subskryp-, siedem nowych subskrypcji i łapek w górę, to powielicie. Będziemy powielicielami miasta Lego City. Ale nie, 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 nie. Nie stawiajcie tyle łapek w górę. Postawcie po prostu jedną, dwie. Nie chcemy, żeby oni przyszli. Postawcie, jeżeli chcecie show. Mówi w zapowiedzi drugiego sezonu. Było, że ma być bardzo gorąco, więc niech będzie. Jaha! Dobra, idziemy dalej. Nie zwracajcie na nich uwagi, oni często do nas przychodzą. Tutaj mamy drogę alarmową. Ej, major Spitken, wyjdź stąd. Ale przecież to ja. A nie, no dobrze. Wszyscy wyjdźcie stąd i ja już pójdę oprowadzę. Mamy tutaj kawałek fortecy. Kawałek, no nie kawałek, tylko straż pożarną, pojazd. Mamy tutaj po, po, po samochód do przewożenia pedofilii, ha, ha, ha.
Jeepa, którego kiedyś transportowaliśmy innych więźniów. Samochód jeszcze policyjny. Mamy więźniarkę. Samochód policyjny drugi i dwa motocykle, które się wojują i śmieciarkę. Skład wszystkich do potrzeby. Ha, ha, ha. Teraz oddajmy głos majorowi. Przecież on ostatni będzie. Eee, nie, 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 nie. Ja będę pierwszy, Freya druga, a ty trzeci. A to dlaczego Freya druga? Ja chcę być pierwszy. A no to dlatego, że my tutaj we dwoje siedzimy i se gadamy, a ty ze mną się nie gadałeś. A dobra. No to ja z Freją pogadam i będę pierwszy, a Freya druga. A to mi się podoba. Sami już myślcie, kto pierwszy, ale jeżeli ja druga, no to okej. Dobra, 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 dobra. Już się my nie, się nie kłóćmy. Bo dlatego, że no po prostu się nie kłóćmy. A ja oprowadzę naszych widzów po całym mieście. Mamy sklepik, który się nazywa... No sami przeczytajcie, jeżeli znacie angielski, no to przeczytajcie z, ze zrozumieniem. Bo my lubimy mieć takie miasteczko po napisach angielskich. Tutaj mamy pracownika, który jest pedofilem i siedzi w więzieniu, czyli Snake'a. On tutaj produkuje nielegalne witarasze, które się cały czas wbudowują i będzie babach, więc nie rekomenduję tutaj wchodzić. Centrum miasta, dzięki mnie zbudowane. Parking, który jest przytarasowany. Dobra, poleciał na złomowisko, no ale nie do końca za mnie. Dobra, tutaj mamy dom mój. Mamy tutaj komputer, który więzienie zamyka i pokazuje bandytów. Tutaj, tutaj mamy babkę jakąś dziwną, nie wiem skąd się ona tutaj wzięła. Bank, który jest obrabowany. Tutaj mamy jeszcze skład złodziejów.
Kradniemy was, a my oswobodzimy w następnym odcinku Snake'a. Taratata.
Cały czas śpiewają takie krakowskie piosenki. Ja, my tak ich nazywamy wszyscy. Tutaj mamy łańcuch jakiś, hydrant i budowę, budowę, budowowową budowę. No, może i tutaj już nic ciekawego nie ma, więc koniec, kropka nad i.
Tak jest.
I teraz lecimy sobie na drugą stronę i będziecie głosować. Plan głosowań się rozpołożył o tak. Jeżeli, jeżeli podobało się za mnie, podobało się Wam moje pokazywanie miasta, to postawcie dwie łapki w górę. To będzie, to w takim razie, to w ta, no po prostu dwie łapki w górę muszą być.
Jeżeli się wam podobało,
jak ja oprowadzę was, no to niech będą cztery łapki w górę. A jeżeli się moje podobało, to, to muszą być już, mm, nie wiem, mhm, trzy łapki w górę. Nie było zajęte, tak, tak. No, ja mam cztery, ja dwie, no to ja mam cztery, ha, ha, ha. A ty masz trzy. No właśnie, ja mam cztery. No to więc tutaj niech będzie cztery. Tutaj niech będą trzy. A tutaj niech będą dwa. Trzy. Dwa. Jeden. Start. Sezon trzy.
Ej, Bigo! Jak trzymam go za tyłek, burmistrza dzwoń.
On treneruje się w kung fu. Nie wiem, o co chodzi, ale i tak nie odsłonię. Oni, oni chyba go biją, więc nie pokażę. Bigo! Pf, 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 pf. Oj, boli! Oj, ja się popierdzę. A, pomocy! Mogę, mogę do więźniarki, bo do kibla chcę. Nikt mnie nie widzi. Ja mam, mogę cię podglądać. <laughs> Bigo! Pup.
Ej, nie patrzcie na moją pupkę.
Sezon trzy. Ho, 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 ho. Jestem duchem złego kaskadera, który jeździł na deskorolce. Powrócę w sezonie trzecim. Czekajcie na mnie. Czekajcie cierpliwości. Ta blaszanka burmistrza. Nikogo nie powstrzymaj. Ha, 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 ha. Nie poka... To ja, to ja, twarz mi do mnie przyszła, więc rozpoznacie mnie. Sezon trzy.